Dzień dobry. Na dzisiejszych zajęciach z grafiki komputerowych, z grafiki komputerowej organizowanych przez Gdyńską Spółdzielnię Mieszkaniową, przez Klub Osiedlowy Gdyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej zrobimy w programie Adobe Photoshop taką oto przykładową ulotkę. Poznamy dzięki temu pracę w Photoshopie na warstwach i nauczymy się edycji tekstu w programie Adobe Photoshop. Ta praca będzie kontynuowana także na następnych, najbliższych grudniowych zajęciach. Dobrze, to podobny projekt robiliśmy w programie do edycji tekstów, a dzisiaj właśnie już stricte w programie do grafiki komputerowej powtórzymy układanie właśnie elementów tekstowych i graficznych na pliku. Przypominam, że warto zacząć od zrobienia sobie jakiejś makiety, czyli szkicu na przykład na papierze, projektu właśnie, gdzie chcemy mieć tekst, ile tego tekstu, jakie nagłówki oraz właśnie jakie rodzaje materiału ilustracyjnego. W tym wypadku mamy logo i dwa zdjęcia w formacie kwadratowym. Otwieramy Photoshopa i w pliku otwieramy nowy. Przypominam, nowy to jest właśnie pusta kartka, która zawsze wymaga tutaj określenia wymiarów. I można, jeśli są wymiary niestandardowe, podać szerokość i wysokość, a jeśli są, jeśli to ma być drukowane na formacie, klasycznym formacie, takim typowym na formacie A cztery, to szukamy w ustawieniach domyślnych tego formatu. I tu właśnie jest dwieście dziesięć milimetrów na dwieście dziewięćdziesiąt siedem milimetrów, to jest dokładnie właśnie wymiar kartki A cztery. Rozdzielczość, o której jeszcze nigdy nie mówiliśmy w zasadzie szerzej, to jest osobny temat. Ja tylko tutaj podkreślę, że jeśli to ma być właśnie wreszcie użyte do druku, bo zazwyczaj robiliśmy pliki, które pozostawały w komputerze, jeśli tym razem chcemy tą ulotkę wydrukować, to zwracamy uwagę, żeby rozdzielczość była trzysta piksele na cal.
Może być ewentualnie najniższa rozdzielczość dwieście, ale jeżeli mamy możliwość, to robimy trzysta. I od razu powiem, że do internetu, jeżeli coś tworzymy projekt do internetu, to wtedy ta rozdzielczość powinna być maksymalnie sto pięćdziesiąt pikseli na cal, a nawet używa się siedemdziesiąt pięć pikseli na cal. Czyli dzięki temu obrazek jest dużo lżejszy i szybciej wgrywa się w, i szybciej się wgrywa na stronach internetowych. A do druku musi być, żeby jakość wydruku była prawidłowa, musi być trzysta pikseli na cal. Tryb kolorów. Wspominaliśmy o tym nie, niejednokrotnie. Zazwyczaj stosowaliśmy właśnie ten R G B, bo wszystko pozostawało w komputerze. Tym razem, ponieważ tworzymy ulotkę do druku, będziemy docelowo ten projekt drukować, musimy wybrać C M Y K. Zawartość tła. I to są w zasadzie rzeczy, które dla nas są tutaj przy tworzeniu nowego dokumentu najistotniejsze, czyli, czyli właśnie ten, ten format, tryb i rozdzielczość. Po tym, jak mamy to ustawione, klikamy OK, pojawia się właśnie ten plik. I teraz podgląd mam tutaj. Mogę ten podgląd projektu też wgrać jako osobny plik do programu, otworzyć go nawet, ale zostawimy go na razie tutaj obok. I proszę Państwa, na początek, na początek wgram te elementy ilustracyjne, czyli właśnie te zdjęcia, a dopiero później zajmę się tekstem. Zwróćmy uwagę, że na tym projekcie są oczywiście marginesy ustawione i te marginesy białe, żeby były właśnie równo zachowane, stworzymy sobie na początek pracy. Czyli linie pomocnicze pobieramy tutaj z tej miarki. Na górze mamy taką miarkę i z lewej strony też jest miarka. Jeśli u Państwa w programie tych, te miarki nie są widoczne, to wystarczy kliknąć na zakładkę widok i tutaj w, Tutaj mamy właśnie polecenie miarek. Widok, ta zakładka dotyczy właśnie tego obszaru roboczego całego w Photoshopie, który de facto nie ma wygląd, wpływu na wygląd samego pliku, tylko ma nam za zadanie ułatwić pracę w programie. Jak widzimy, miarki mają zaznaczone, są zaznaczone ptaszkiem, to znaczy, że one właśnie są tutaj wyświetlone. Ja je jeszcze odhaczę dla porównania i widać, że zniknęły tutaj miarki zarówno z lewej strony, jak i właśnie u góry. Więc jeszcze raz widok. Widać, że miarki są niezaznaczone. Teraz je zaznaczam. Kliknę i wówczas się pojawią tutaj na górnym pasku. Na górnym pasku i z prawej strony, z lewej strony, przepraszam, tu przy pasku narzędzi są już widoczne miarki. Z tych miarek, klikając na obojętnie w którym miejscu szerokości, ale na środku wysokości miarki, klikam lewym przyciskiem myszki i przytrzymując ten przycisk ściągam linię pomocniczą. Ściągam linię pomocniczą. Chcę ją sobie ustawić na... Ona jest taka, proszę zobaczyć, właśnie taka niebieska, jakby transparentna. Tak jak mówię, nie będzie w, w, po zapisaniu pliku ona będzie niewidoczna. Ona jest widoczna tylko i wyłącznie podczas pracy w programie tym graficznym. Jeszcze zwrócę uwagę Państwa na te miarki. Miarka zaczyna się od w lewym górnym rogu od zera do właśnie tego formatu, co, czyli, co ustawiliśmy, czyli tu między dwadzieścia a dwadzieścia dwa, czyli dwadzieścia jeden centymetrów szerokości. I tak samo w pionie od w lewym górnym rogu jest wartość zero i na dole jest te dwieście dziewięćdziesiąt siedem milimetrów. Jeśli chcemy w konkretnym, na przykład zrobić centymetrowe marginesy, wówczas muszę sobie to, ten obraz przybliżyć i do tego celu, do tego celu stosuje się albo lupkę w, w, w narzędziach, jeśli ma właśnie plus, wówczas w to miejsce, które chcę powiększyć, czyli ten narożnik, klikam, i powiększa się. Teraz widzę, że faktycznie tutaj nie jest to zbyt precyzyjnie ustawione. W związku z tym muszę zmienić znowu narzędzie na przesunięcie i mogę wtedy ustawić równiutko właśnie na jedynce tą linię pomocniczą, czyli na w szerokości jednego centymetra. To samo zrobimy w, z pionowym marginesem, skoro już mamy przybliżony obraz, czyli właśnie tu, gdzie jest jedynka na górze, spróbuję ustawić tą linię pomocniczą. I podobnie tak jak poziome linie, tak samo pionowe linie pobieram z miarki, klikając na miarkę i przytrzymując klawisz lewy myszki. Puszczam go dopiero jak jest w odpowiednim miejscu. Mamy ustawiony kwadrat. Teraz chcę to pomniejszyć, ale mam tu plus. Przy naciśnięciu Alt na klawiaturze pojawia się minus. Puszczam Alt, jest plus. Więc z przytrzymanym klawiszem Alt na klawiaturze klikam znowu lupkę i pomniejszam, tak żeby widzieć właśnie całość obszaru. Znowu zmieniam narzędzie z lupki na narzędzie przesuwania. I chcę też tutaj w tym rogu ustawić podobnie margines pionowy i poziomy dla prawej i dolnej krawędzi. Tym razem zamiast stosowania lupki dla powiększenia chciałam Państwu pokazać drugą metodę, mianowicie nawigatora. Tutaj jest nawigator, to są, o tym jeszcze chyba nie mówiliśmy, to są takie okna dialogowe, okna opisujące właśnie pewne funkcje bardzo pomocnicze. Warto mieć zawsze otwarte okno z historią. To jest rzeczywiście historia naszych działań tutaj w, w programie. I proszę zobaczyć rzeczywiście, od góry to było pierwsze, pierwsze jakby to, co zrobiliśmy właśnie w Photoshopie, czyli otwarcie nowego dokumentu, później nowa linia pomocnicza, później przesunięcie pomocniczą i nowa linia pomocnicza, czyli dwie linie pomocnicze i jedna była przesunięta. Mhm. I wystarczy, że jeśli kliknę w którymkolwiek miejscu, to wtedy ta historia, ruchy tutaj, na, które były wykonane w tym programie, cofają się do momentu, który wskażemy właśnie w historii. Czyli można się cofnąć tak naprawdę do początku, do czystej kartki klikając na właśnie tutaj na tą zerową, na ten pierwszy, na najwyżej położony pasek. Ale wracam do tego, co zostało zrobione. To było okno historii. Przy okazji Państwu pokazałam, na czym polega. Dla mnie teraz ważniejsze jest okno nawigatora. To jest widok całej tej kartki, którą widzimy. Jeśli ja teraz tutaj coś szybko narysuję, na przykład coś takiego, to się automatycznie pojawia. To jest taki podgląd naszej kartki. I tym suwakiem przesuwam właśnie, powiększam obraz bądź pomniejszam. Mogę też bardzo pomniejszyć ten obraz radykalnie w tę, w tę stronę lub właśnie powiększyć. Proszę zobaczyć, że ekran wyświetla się poziomo i właśnie w nawigatorze jest taka pozioma czerwona ramka, która pokazuje właśnie zakres tej naszej pracy. Więc jeżeli wiem, że chcę pracować na prawym dolnym rogu, bo chcemy te marginesy ustawić w prawym dolnym rogu, więc sobie powiększam, powiększam tym suwakiem do, na tyle właśnie ten zakres widzenia, żeby złapał, żeby złapał właśnie ten obszar, który, tyle obszaru, ile będę potrzebowała, i przesuwam go, trzymając właśnie myszką przy, przyciśnięty klawisz. To jest dosunięte w prawy dolny róg i siłą rzeczy wiem, że też kartka jest właśnie maksymalnie teraz skierowana właśnie w prawą stronę. Dobrze, wracam do narzędzia przesunięcie i teraz ustawiam znowu te marginesy. Pobieram właśnie z górnej krawędzi, tu ustawię na dwieście dziewięć, na dwadzieścia dziewięć prawie, a tutaj właśnie na dwadzieścia. O, widzę, że to nie jest dokładnie to. Dobra. Ten dolny margines możemy trochę większy zrobić zawsze. Dobrze. I teraz mogę oczywiście wrócić tym suwakiem z powrotem do formatu, ale jest jeszcze jedna, jeszcze jedna opcja, proszę Państwa, związana z powiększaniem, pomniejszaniem obrazu. Czyli przypomnę, powiększać i pomniejszać ten podgląd obrazu można właśnie za pomocą lupki na pasku narzędzi, albo można za pomocą suwaka w nawigatorze i można jeszcze za pomocą Tutaj menu, widok i jest właśnie opcja powiększ i pomniejsz. I faktycznie kliknę powiększ i się powiększa, tak? Widok, powiększ, tylko za każdym razem trzeba po prostu wchodzić w to menu, więc jest to może o tyle niewygodne. Ale proszę zobaczyć, że w tej grupce widok, yy, gdzie mamy właśnie kwestię powiększania, pomniejszania, jest jeszcze bardzo cenna yy, funkcja zmieść na ekranie. Yy, Jak to naciśniemy, wtedy cały obszar, jest to najbardziej takie ekonomiczne rozmieszczenie pliku na ekranie za pomocą jednego przyciśnięcia. Czyli trzy metody powiększania i pomniejszania obrazu. I na koniec czwarta, ostatnia metoda. To jest, pokażę Państwu jeszcze raz na tym, za pomocą tego menu. Mianowicie czwarta opcja to są skróty klawiaturowe. Bardzo dużo tych funkcji, które są w Photoshopie, w menu, ale też narzędzi, ma skróty klawiaturowe tutaj. I tak samo narzędzia też. Proszę zobaczyć, że jak przytrzymamy bez klikania, przytrzymamy myszkę, kursor na różnych narzędziach, to w nawiasie mamy właśnie duże litery, czyli przesunięcie to jest V, które odpowiadają właśnie za, za, czyli wystarczy, nie trzeba klikać za każdym razem myszką na, na tych narzędziach. Można, jeśli się zapamięta te skróty klawiaturowe, przez, zmieniać narzędzia właśnie za pomocą skrótów klawiaturowych. Jakie mamy skróty do powiększania, pomniejszania? To jest kontrol z naciśniętym plusem powiększa i kontrol z naciśniętym minusem pomniejsza. No i warto tutaj, podkreślam jeszcze, zwrócić uwagę na ten kontrol zero, który, który sprawia, że obraz jest w całości na ekranie. Te skróty bardzo często warto zapamiętać, podkreślam je właśnie dlatego, że one często też w innych programach, na przykład w programach do edycji tekstu, również mają swoje zastosowanie. I na próbę jeszcze raz teraz od, za pomocą klawiatury naciskam kontrol dwa razy i za każdym razem plus się powiększa. Od razu też widać tu na nawigatorze po prawej stronie, jak się ten obraz, zakres obrazu zmniejsza. Teraz właśnie zmienia. Teraz pomniejszam i naciskam kontrol plus, kontrol i zero i wtedy wraca obraz do pełnego wymiaru.
Dobrze. No tak, ale mamy ten pędzel nieszczęsny, pomazany. Można by było teraz cofnąć się w historii, ale to stracimy wtedy też te linie pomocnicze. Proszę Państwa, dzisiaj w zasadzie nie zdążymy już zrobić więcej, ale to ustawianie, przygotowanie właśnie kartki do projektu też jest bardzo ważne. Podobnie jak właśnie te kwestie okien dialogowych i powiększania, czyli lupki. Także cieszę się, że dzisiaj gruntownie to sobie omówiliśmy. I żeby jeszcze zakończyć właśnie temat tych okien dialogowych, to gdyby u Państwa one nie były otwarte, to one występują tutaj w zakładce okno. Cały, cała liczna grupa okien ułożonych alfabetycznie i właśnie gdyby ich nie było, warto sobie mieć zawsze otwarte bądź otworzyć za pomocą kliknięcia w zakładce okno właśnie okienko z historią oraz z nawigatorem. Będzie nam jeszcze potrzebne trzecie okno z warstwami, więc od razu też je otworzę. Pojawiło się tutaj, mogę je złapać za górny pasek i przesunąć. I właśnie to okno z warstwami będziemy na następnej lekcji w grudniowej omawiać. A dzisiaj dziękuję Państwu serdecznie. Do widzenia.